Drodzy Państwo, taka oto rzecz godna przypomnienia się nam dzisiaj kroi, iż trzynastego grudnia urodziny obchodziłaby piosenkarka Natasza Zylska, rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Gwiazda estrady polskiej, która odeszła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w Tel Awiwie, ponieważ była pochodzenia żydowskiego i ten kraj wybrała na ostatni etap swego życia. Zylska na tle koleżanek wyróżniała się z miejsca tym, że była niezwykle temperamentna, śpiewała rzeczy skoczne, pogodne, wesołe, no trochę było w tym kabaretu, trochę jazzu, oczywiście tego brawurowego, nowoorleańskiego, sporo wdzięku kobiecego i żadnego snobowania się na artystkę egzystencjalną. Zresztą wystarczy przypomnieć tytuły jej przebojów: Pik, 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 Czekolada, Klipsy, Plamy na suficie Meksykana. Każda z tych piosenek skrzy się lekkością, humorem. W dodatku wszystkie napędzają rytmy rumby, mamby, samby. Słychać tu wyraźnie swing zapraszający do kołysania się na parkiecie. Kiedy śpiewała na koncertach w Związku Radzieckim, tamtejsza prasa pisała, że przypomina świecidełko na choinkę. Cytuję: błyszczy srebrem jej spódniczka, lśnią pierścionki, kolczyki, błyszczą również oczy. Nie jest sztuczna jak świecidełko, jest raczej laleczką, posiada miły głos i prawdziwie artystyczny temperament. Tyle krytyka radziecka. Natasza Zylska ubierała się również z fantazją, a że w sklepach właściwie poza szaroburymi szmatami nie było nic ciekawego, więc zbierała ścinki. A to z aksamitnych kotar, a to z sukna, które nakładano na stoły prezydialne, a to z barwnych zasłon na okna, czy z obrusów, nawet z poszewek, i kombinowała te swoje bajkowe i malownicze stroje. No i gdziekolwiek się pojawiła, domagano się od niej przede wszystkim jej największego przeboju, czyli lirycznej piosenki pod tytułem Kasztany. Rzecz skomponowało mocno podchmielone towarzystwo aktorskie, które po spektaklu w teatrze w Sopocie najpierw wpuściło sobie do organizmu sporą dawkę spirytualiów, a potem zaczęło pobrzękiwać na zapleczu teatru przy rozstrojonym pianinie. Komponowali na żywo, pisali tekst też na żywo i płakali rozrzewnieni liryczną melodią i tym tekstem, chociaż głównie pod wpływem przyjętego w nadmiarze alkoholu. Przez jakichś znajomych wysłano tę piosenkę do radia. Radio zleciło ją do wykonania, jak to się wtedy mawiało, Nataszy Zylskiej.
I piosenka nagrana w Katowicach błyskawicznie stała się własnością całej Polski. Tutaj parę koniecznych informacji wstępnych o Nataszy. Otóż Natasza naprawdę nie nazywała się Zylska, lecz Zygelman. Z pochodzenia była Żydówką, urodziła się przed wojną w Wilnie. Tam już śpiewała w szkole i w świetlicy, a podczas wojny dla rannych żołnierzy. Jak wspominała, to od nich dostała najcenniejsze honorarium w całej karierze, mianowicie pół bochenka chleba. Skutkiem zawieruchy wojennej trafiła na Śląsk i to od razu do technikum górniczego, które, a jakże, ukończyła z wyuczonym zawodem górnik-planista, w którym to zawodzie nie przepracowała nawet jednego dnia. Ale to było tylko po to, żeby dodać sobie powagi, bo w gruncie rzeczy zaczęła śpiewać dla górników po polsku piosenki niemieckie. No, część górników na ówczesnym Śląsku była ciągle dwujęzyczna i jeżeli słyszeli wesołe kawałki w niemieckim radiu, a potem powtarzano je po polsku, to te numery cieszyły się na Śląsku ogromnym wzięciem. To niemiecko-polskie śpiewanie chwyciło i już niebawem Natasza Zylska zaśpiewa piosenkę Baja Bongo, kolejny importowany hit z zachodu. No i jako że warszawska centrala radiowa miała oblig nadawania piosenek z całego kraju, w związku z tym Śląsk reprezentowała oczywiście rekordowo tutaj popularna Natasza Zylska. A szef radiowej rozrywki Władysław Szpilman szybko się zorientował, że ta dziewczyna może wylansować pisane przez niego nuty. I tak specjalnie dla niej napisał właśnie o serduszku, które robi pik, pik, pik. Ale i tak najlepiej wychodził Nataszy import, z czym było trochę kłopotu, bo na przykład śpiewała francuskie mambo pod tytułem Wiśniowy Sad, do dzisiaj często przypominany kawałek przez rozgłośnie radiowe. A warszawska ulica od razu podchwyciła te frazy i w miejsce słów o wiśniowym sadzie, który odmienia zakochanych, ta warszawska ulica śpiewała: odmienił nas dwudziesty partii zjazd. Chodziło o przełomowy dwudziesty zjazd Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, na którym, no przynajmniej urzędowo, potępiono zbrodnie Stalina. Tak nawiasem mówiąc, jeszcze jedna piosenka zaplątała Zylską w politykę, mianowicie piosenka pod tytułem Kukurydza. Kukurydza jest idealnym schronieniem dla szukających intymności zakochanych, ale przecież w tamtych czasach kukurydza kojarzyła się nie z kim innym, tylko z pierwszym sekretarzem Partii Radzieckiej, z Nikitą Chruszczowem, a ten się uparł, by lansować ją we wszystkich krajach demokracji ludowej, także na przykład w Polsce, a już zwłaszcza w P G R-ze Manieczki w Wielkopolsce, który Chruszczow regularnie odwiedzał. No i piosenka o kukurydzy otwierała drogi koncertowe do wszystkich krajów demokracji ludowej, a także na obrzeża komunistycznego świata, na przykład do Albanii czy do Chin Ludowych. O Związku Radzieckim oczywiście Nie wspominając. Kochano tam Nataszę Zylską, ponieważ ona nie stała jak tyczka przy mikrofonie, jak liczne koleżanki, tylko wykonywała cały teatrzyk, biegała, wyginała się, demonstrowała tekst piosenki za pomocą pantomimy, żeby słuchacze, którzy nie mieli prawa go rozumieć, chwytali, o co w niej chodzi. Orkiestry specjalnie grywały solówki w trakcie piosenek tylko po to, żeby Natasza mogła wykonać te swoje różne taneczne numery. Szalenie się to wszystkim podobało. U szczytu popularności Natasza Zylska po rozstaniu z mężem, wyjątkowo podobno ciemną postacią, Natasza decyduje się wyjechać do swojej drugiej, czy właściwie pierwszej ojczyzny, do Izraela. Tam również śpiewa także w języku hebrajskim, ale jej kariera zaczyna przygasać. I w ten oto sposób Natasza Zylska przechodzi do legendy.